Lato to idealny czas na relaks w akwenach wodnych. Jeśli aura nie jest tak sprzyjająca, miłośnikom kąpieli pozostają kryte pływalnie. Ta w Mławie, zarządzana przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, specjalnie na wakacje obniżyła ceny biletów. Z promocji można skorzystać za okazaniem karty Mławiaka.
Serdecznie zapraszamy do korzystania z usług krytej pływalni mieszkańców miasta, gminy Mława oraz mieszkańców powiatu oraz przyjezdnych gości, którzy przebywają aktualnie w Mławie. Oczywiście jak co roku przygotowaliśmy bilet promocyjny dla mieszkańców miasta i gminy Mława, dla dzieci i młodzieży. Jest to bilet, który obowiązuje od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 15. Jest to bardzo atrakcyjna cena 3,50 za godzinę korzystania z usług krytej pływalni.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przypomina, że korzystanie z basenu nadal odbywa się zgodnie z wytycznymi Głównego Inspektora Sanitarnego. Wejścia na pływalnię odbywają się co 2 godziny. Na terenie obiektu może przebywać ograniczona ilość osób.
40 osób, które mogą jednocześnie przebywać na basenie. Oczywiście przypominamy o dezynfekcji rąk oraz używaniu maseczek zarówno przy wejściu, jak i przy wyjściu z krytej pływalni.
Liczba pływających na jednym torze nie może przekroczyć 4. Wszystkich obowiązuje zachowanie dystansu społecznego. Kryta pływalnia jest czynna codziennie w godzinach od 6 do 22.